Przywalę, bo... Uuu, telefon przewalony, bo...
Jak coś, to ja już robię live'a.
Tego
Ej, stara, bo ja już robię live'a. Na, na tym. U, u, Vanessa czytała. Ja robię live'a na YouTube, jak coś to dołącz. No, wejdź po prostu na live'a.
Nie chce mi się. Nie mogę.
Będzie twój głos na live'ie.
Okej, ale...
<laughs> Czekaj, trzeba pobrać link do streama.
To Martyna. Boże, on...
Kajka!
Ten człowiek istnieć nie powinien.
Siema widzowie. Ogółem piszę do szafa, bo robimy losowanie na szafy.
A mnie ten człowiek zdenerwował.
<laughs> Kaja, ciebie wszyscy denerwują.
Jest więc nie pokazuj mnie tego potem.
No nie, nie widać cię, bo ja, ja nie nagrywam z twarzą. Ja nagrywam tylko ekran jakby monitoru.
Ale i tak, mnie ten człowiek denerwuje już. On powinien istnieć. Usuwa te grupy dla siebie, a później ma do mnie pretensje, że w ogóle ja coś robię, że ja żyję. No dobra.
Uwaga, moja koleżanka z I R L się odpaliła. Moją koleżankę wywaliła z klasy grupowej, znaczy no grupy klasowej.
Oj, ta szafa, ale to nie interesuje, jestem wkurzona tak strasznie. Czemu ten człowiek żyje? Powiedz mi. Czemu?
Nie wiem, a co ty napisałaś w ogóle, że cofnęłaś?
Tam była taka emotka szykowana.
Aha, no to wiem.
Niedobre to mięso, ale je odgrzeję, bo nie mam co jeść.
Boże. Nie duś się. Stara, nie duś się.
Ale ja tak się nie walę. Denerwuje mnie tak człowiek, nie lubię tego człowieka.
<laughs> O Boże, Kajka, weź ty.
I to Martyn, Martynka chce dostać bloka, ma potem na Messengerze, to zostawię.
A co do ciebie piszę? Siema widzowie, halo. Na razie nikogo nie ma, stigę.
Ja pier... Czekaj, piszę do ludzi aż.
Weź dołącz do mojego live'a na ik, na Boże, na mes, na Jezu, na YouTubie.
Dolce G K C Hugo Boss, czy
To ja weź włącz tę piosenkę, bo ja dostanę prawa autorskie.
Okej.
Weź wejść na mojego live'a.
To, ani to. Mamy miłość, mamy las. Mamy pieska blisko las. Ej, ale ładny, ej, patrz, patrz, jaki ładny motyw zrobili. W ogóle ta czapka ink na mnie, <laughs> na, mo na moim tym. Jest aktywna zajęka, więc może zajęka dołączy w sumie też. I w sumie to też pobiorę tak. Ej, jest więcej osób niż myślałam. Na M S P. To piszemy do wszystkich. Mam tysiąc starcoinsów, ale ja biedna. Mamy miłość, mamy nas, mamy... W ogóle ten mo... Co nie, zaraz oceni ocenisz pakiet, dobra?
No.
Na ile ocenisz ten pakiet M S P, który teraz M S P dodało?
Nie wiem. Pięć, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Czekaj, bardzo jej to piszę. I wysłałam jej zdjęcie, co ona odwaliła.
Aha.
Ona mówi, że bardzo niemiłe. No ja wiem, ona jest niemiła. Ten człowiek istnieć nie powinien, więc ja nie wiem, czemu ona istnieje w ogóle.
Kajka wbij do mnie na live'a.
Ej, coś tutaj chyba wybuchło, bo tak delikatnie Dominikę coś się stało.
O Boże! <laughs> Kurwa ci wybuch!
Coś stary ci wybuchło. <laughs>
Kajka, ja mam live'a.
Nie wiem.
Więc nie przesadzaj.
Oj, sorka.
No. Jak chcesz, to pozdrów widzów.
Pozdrawiam.
Słyszeliście, macie pozdrowionka, pozdrowionka od Kai.
Przychodziła, jak się to przychodziła? Przy, przychodziła,
P, R, Z, R, H, O, C, H, O, D, I, U, A.
no wiem, przychodziła do mnie na wakacje tylko dlatego, że miałam, że mam y, ul, a I, O, G, hulajnogę, L, E, K, T, R, E, co? L, E, K, T,
Go zmienimy look. Bo why not? I stara.
nie miała, nie miała z kim wychodzić.
I stara. Robimy looka, dobra? Y, podaj jakiś y, numer, czekaj. Zobaczę, ile mam stron. Czy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobra, podaj jeden numer od dwunastu i podaj numer y, do dwóch. Znaczy nie, podaj y, numer do trzynastu. Od zera do trzynastu.
Pięć.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde, ale brzydką bluzkę trafiłaś.
Co?
Brzydką bluzkę trafiłaś, ale trudno, zrobimy z tego looka. Dobrego. To czekaj, ja muszę teraz wszystko podejmować. To też.
Ej, Dominika, pamiętasz wodę ze szkoły, co jest nalałam wodę do butelki po tym barku?
No.
Ta woda zmieniła kolor.
Dobra. Czekaj.
Ta woda zmieniła kolor.
Również podaj y, do trzynastu numerek jakiś.
Ej, bo ta woda zmieniła kolor.
<laughs> Co jest grane? Podaj numerek do trzynastu. Pięć? Już podałeś, kolejny.
No to sześć. O Boże, jak jedzie.
No to, tak, no to pewnie się Kajka przeterminowała to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, to jeszcze jeden numerek, bo to są rajtuzy.
Osiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. U, dobra. Yy, kolejny numerek. Czekaj, zobaczę.
A ja chciałam napisać wiadomość, jaką dostałam przy taką piękną od Karoliny. Bo ja napisałam, że ja się, ja jeżeli się poddam, to którego?
Do jedenastu numerek wybierz.
Który?
Do jedenastu numerek.
To chcę dziewięć.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Karolina to ja napisała takie coś. Dasz radę. Yy, dobra, dasz radę. Kocham cię, pamiętaj, jesteś zajebibi. Tak napisała osobo, osobą. I mega, mega cię kocham. A teraz idę spać, bo mnie brzuch boli. Papa, do jutra. I wysłała takie serduszka. A ja napisałam, no, papa.
Wybierz y, numerek do dwunastu. Numerek do dwunastu.
Dwanaście.
Dobra. Teraz czekaj. Kilka, ile to dwanaście plus dwanaście?
<laughs> Dwadzieścia cztery.
Dobra, to wybierz numerek do dwudziestu czterech. Do dwudziestu czterech i wybierz pięć razy. Nie, trzy razy.
Dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy.
dwadzieścia cztery. Tak?
No, tak.
Kolejny.
Dwadzieścia trzy.
No.
Dwa, dwa.
Boże, Boże, ten look! Kajka!
Ale ubierzemy go, bo no. Ale właśnie, jak to wygląda. Ej, nawet spoko. Zobacz. Nawet git. Czekaj. Zobacz. Weź bij na live'a.
Nie chcę mi się.
No daj, błagam cię. Zobacz, usłyszysz, usłyszysz swój głos.
Nie teraz. O.
<laughs>
Teraz masz?
Kra... Cy.
Nie.
Mega dostałam prezent, zaraz otworzymy.
Nie ma cię.
C, E, A, M, L, I. Masz?
No.
Dobra. Idziemy otworzyć prezent, co?
Dasza. Omygy mój głos.
No. Dobra. Otwieramy prezent od Rary Siary. To jest chyba ten, co wygrałam, jeżeli się nie mylę. Ej, ona mi dała suknię tą jak to ćmową, unikatową. Jaki to jest unikat?
Wow. Opóźnienie jest.
No tak, zawsze jest. Okej. Lady Mod. Aż ubiorę, serio.
Dominika się tak tak.
Moje uszy. I dostałam taki prezent od Ketie. Nie znam tej osoby, ale otworzę. Nie. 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 To jest unikat, Kejka. To jest suknia unicorn. Boże. Dziękuję. Serio.
O,
Ciekawe, czy to jest...
to nie, tak będzie super.
Weź się, ja jestem biedna w unikaty. Mam trzy unikaty. Omg, dziękuję.
Legit czy P R G? Z P R G, Boże. Mm.
Czekaj.
Mam dwa wyświetlenia. O to ty.
Dominika jest gejem.
Nie jest? No tak, jestem gejem. <laughs> Boże. <laughs> I czekaj, powiedz coś.
Mówię coś.
No, słychać twój głos. <laughs>
Głos się parę stół.
Gzdelaska chce ode mnie kasę. <laughs> Cukiereczek.
O, o, czekaj, bo
Co to za losowanie?
Basianka do mnie pisze.
No, losowanko na rzecz szafy. Co Basia chce od ciebie?
No bo ona, bo ona wie, że ja wczoraj płakałam.
Aha, dobra, no.
Ja z nią gadałam, że do mnie pisała cały czas.
<laughs> Kaja po płakaniu. No siema, już po pierwszej dramie. Więc zobaczymy szafę. Nie ma nikogo chyba, chyba. Znaczy jest Kaja. Jedna Kaja. O Boże, mam sto, mam sto przyjaciół. O M G. Wow. Ale popular. Wow! Nos! Ej, boję się, ale to może polecieć się rozbić, co nie? Ta. Nie, nie utrzymam tego.
Dobra, ja zakończam tego live'a, bo i tak nie ma prawie że osób. I no. Więc no, papatki.